Siemanko, z tej strony Dziejuś, witam was w kolejnym odcinku serii MPG na moim kanale. Na samym początku zostawcie łapeczkę w górę, subskrypcję, komentarz, subskrypcję z dzwoneczkiem oczywiście, łapeczkę w górę i podbijcie ten film, żeby ten film poszedł w świat, może w końcu uda nam się przebić barierę 10 tysięcy wyświetleń, widzowie, na filmie. Od razu też z góry was przepraszam za to, że może być słychać jakieś wiercenie, pukanie, stukanie, jest u mnie robiona elewacja, więc niestety te dźwięki mogły się wydobywać gdzieś tutaj, ale to nie szkodzi, to nas nie powstrzyma przed nagraniem tego odcinka. Kto z was ogląda poprzednie odcinki, ten wie, że ten Ursus, który kupiłem od Janiny, niestety, ale silnik kaput, korba poszła bokiem, tak o tyle taka korba była i tyle normalnie z silnika wystawało, o gdzieś, czekajcie, o gdzieś tyle, nie? Więc jedziemy kupić nowy silnik, znalazłem nowy silnik tego Ursusa. Postaram się go dzisiaj tutaj, widzowie, zmienić, może na tym odcinku jeszcze się uda, spróbuję go odpalić na nowym silniku, zobaczymy, jak to będzie. Tu już mój Gruzin jest rozgrzewany, mam przyczepkę, bo tam silnik jest na palecie, więc tu paletę tylko się wsunie tą przyczepkę i będzie wszystko elegancko. On to już przygotowany, zobaczcie, tu wszystkie sprzęty, ale to zobaczycie. Słuchajcie, jak już będę go składać. Czy tam się zamkła ta klapa? Zamkła się, dobra, jedziemy. Jedziemy do gościa, jestem umówiony z nim. Tam na ten silnik. Zobaczymy, no wysyłał zdjęcie tego silnika rozebranego. Ja też go patrzyłem wcześniej, więc tego nie nagrywałem, no bo co ja będę nagrywać, jak do gości, będę silnik rozbierać i patrzeć, co tam, jak to wszystko wygląda. Więc za niego już zapłacimy, więc jedynie co nam zostało, to go, kurde, widzowie, odebrać. Że odbieramy ten silnik, załadujemy go tu na przyczepkę i będzie elegancko. Właśnie słyszę coś tu, kurde, wierco. Oj, coś wierco, gdzie, czekajcie, a ten gościu tutaj jest, dobra. Także skręcamy w prawo. Zajeżdżamy do niego tutaj na podwórze. Ja może spróbuję wcofać, chociaż tą krótką przyczepką to powiem wam, że ja strasznie nienawidzę cofać, widzowie, bo ona strasznie łatwo się tutaj gnie. Dobra, zróbmy to może tak. Opa. Ciężko się z nią cofa, bo ona jest strasznie narwana, ta przyczepka. Ona jest strasznie... Oj, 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 oj. Jeszcze to mnie, kurde, nie wiem, co się dzieje, ale czasami są takie ścinki. Nie wiem do końca, z czego to, widzowie, wynika. To nie jest ping, to nie jest nic.
Dzień dobry, to co, z panem gadałem o ten silnik, nie?
O.
To pan płacił?
Tak, dokładnie tak.
Dobra. Tam przelew już mi doszedł, nie?
Oj, czeka pan, bo ja nie mogę otworzyć tego. Kipra nie mogę otworzyć. Czeka pan, czeka. Zaraz tu gdzieś to się, kurde, zaklinowało. Ty kurde, cholera jasna. O, dobra, poszło. Dobra, elegancko. Gdzie ten silnik?
Dobra i proszę pana, ja już tu mam na palecie, zaraz załaduję panu.
O. Dobra. Czeka pan, tu pasem jeszcze zepnę. Ja mogę załadować sobie.
A, no dobra, no to proszę.
Ja se załaduję. Na siebie trochę pochylimy, żeby to nam nie spadło. Jak tam zdrówko u pana dzisiaj? Co tam było?
A, wszystko dobrze.
Wszystko wsio, dobrze, dobrze jest, dobrze robią?
Tak, a odnośnie silnika, proszę pana, no on już, to jest praktycznie nowy, no nie? On tam ma może, on ma około 80 motogodzin chyba tylko, także na luzie powinno być wszystko dobrze.
To ja wiem, no to tam patrzyłem, to w środku dobrze wygląda. I on chyba tam jest deczko mocniejszy od tego tam seryjnego silnika, co?
Tak, jest mocniejszy.
No tu trochę do lewej przybrałem. Ile to ma? Ze 100 koni?
Coś takiego, no. Dobra, opuści go pan, ja go tu najwyżej trochę podciągnę.
Bo tu nie da się tego wysunąć, nie? Kurde, do przodu.
Nie, nie, nie. Da się na boki, ale wysuwać się nie da.
Czeka pan, dobra. Próbuję pan go tam przytegować. O, dobra. No może go tak dopchnę po prostu, wie pan, czeka pan. Ja go tu
A będzie panu łatwiej zdjąć w sumie, tak. A na ośce stoi, więc jest dobrze.
zapaletę, żeby... Dobra, o tak. Elegancio.
No, zamknie pan klapę.
Dobra, już. Dobra. Opa. Super, dzięki wielkie. I co?
Dobra, dzięki bardzo.
Jak tam złożę, dam znać, jak on tam chodzi i wszystko.
I żeby... No, i żeby chodził, wszystko dobrze, nie? Znaczy, ja powiem panu szczerze, że go tutaj odpalałem, nie?
No.
Podłączyłem go pod butelkę z paliwem i...
No. No. Benzyną?
No gdzie jest benzyna, proszę pana?
<laughs> No chciałem pana sprawdzić, chciałem pana sprawdzić.
No i odpaliłem go i chodził normalnie, także powinien chodzić.
Dobra. No, dobra.
Kwestia, czy dobrze go tam pan złoży. Dobra, do powodzenia, wszystkiego dobrego i da pan tam znać, no.
No to złożyć to nie problem, dobra. Dzięki wielkie, do widzenia. Dobra, na razicho. Żegnam. No i widzicie, mam taką ścinkę i nie wiem, czym to jest spowodowane. Czasami tak się dzieje, ale to nam nie, widzowie, nie przeszkodzi, żeby ten silnik dzisiaj, kurde... No zobacz, zobacz, co tu się... Zaraz coś rozpieprzę, zaraz coś rozpieprzę, zaraz chyba nie wytrzymam i coś rozpieprzę. Złożymy go, będzie wszystko elegancko. Także tym się nie przejmujcie, zobaczcie, jaki tu zestaw jest. Dobrze, kiedyś ja to przyczepkę dostałem od niejakiego pana J. Od niejakiego pana J. W prezencie niestety widzowie, ci, którzy oglądają kanał Jarka, to wiedzą, że tu się już niestety nie kumplujemy, są jakieś pomówienia w moją stronę, że ja jakiś milion złotych wiszę.
I co? Jedziesz gdzie?
Ej! Do domu, a gdzie?
I a co będziesz robił?
Silnik składał.
Co, z tobą jechać?
A co? Nagle się kumplujemy?
No się pogodzimy chyba.
No to ciężki temat, Janina, jest, wiesz?
Pogodzimy.
No powiem ci, że nie wiem, Janina, nie wiem, bo... Może musimy naprostować pewne sytuacje, które miały tu miejsce, dobra? Najpierw jedna...
A to co, silnik do tego, do Ursusa czy do czego?
No a do czego może być? Do Ursusa. Bo ktoś mi rozpieprzony sprzedał.
To wiesz co zrobię? Ja ci pomogę go złożyć, ty mi oddasz te 500 000 i się pogodzimy.
No. Właśnie, chcę... Kurwa, zobacz, co tu się dzieje.
Co?
Zobacz, co tu się dzieje. Ja nie wiem, czemu tak tnie tutaj to.
Gdzie już możeś klapę opuścił?
O. No, musimy pewne kwestie, Janina, sobie tutaj chyba wyjaśnić, wiesz?
No ale w związku z czym?
No nie wiem, w związku na przykład z tym, że ja jakieś pół miliona jestem winien.
No dobra, oddasz i będzie dobrze.
Nie, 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 bo ja nic od was nie pożyczałem, od tego zacznijmy. Dawaj Ursusa, trzeba to przetargać.
No, tylko jak?
Chyba że pojadę po ten policyjny ciągnik, co?
No nie wiem.
Dziejuś.
Nie przepchamy go tu.
A ty przygotuj jakieś tam kobyłki i tak dalej, a ja skoczę raz dwa.
To idź. Idź, właśnie, musimy widzowie pewne kwestie tu z Janiną sobie ustalić, bo to są pewne pomówienia, że jakieś 1 000 000 złotych pożyczałem od niejakiego...
Dziejuś, pół miliona.
No właśnie, Janina słyszy. O co wam w ogóle chodzi z tym pół miliona, skoro ja nic od was nie brałem? Kto ci kazał tak mówić?
Ode.
Jarek kazał ci tak mówić, co?
Dziejuś, a na chałupę?
Ja nic od ciebie nie pożyczałem, czego ty nie kleisz? No ale pytam się ciebie, czego ty nie kleisz, Janina?
No to nie wiem.
Kto ci wmówił, że nie wiem, że jakieś pół miliona cię pożyczałem? Powiedz mi.
No Dziejuś, no ty.
<laughs> Ale ja od ciebie nie brałem złamanego grosza, rozumiesz to?
Dobra, tylko jak ja teraz mam podjechać, to trzeba chyba tym manem odjechać, manem odjechać, manem odjechać, manem odjechać, manem odjechać.
Także prosiłbym, żebyś teraz moim widzom wytłumaczyła, o co chodzi z jakimś pół miliona dla ciebie, skoro ja złamanego grosza od ciebie nie wziąłem.
Widzowie, Dziejuś był bezdomny
I od ciebie grosza nie wziąłem!
i po prostu
Ty z bólem serca mnie do chałupy przygarnęłaś, człowieku, ty mówisz jakieś pół miliona?
miał smutne dni. My patrzymy, on zaraz się zachleje, patrzę.
Nie, dobra, nie słuchajcie tego, widzowie, to są pomówienia.
No to mówię, wezmę chałupę postawię.
Mhm. Nie słuchajcie tego, widzowie, tak nie było. To ostatnie, co byś zrobiła, to byś pół miliona mi pożyczyła, wiesz o tym?
No i Jarek też.
No. To ostatnie, co ty byś zrobiła, to byś pożyczyła mi pół miliona, Janina. Nie oszukujmy się.
No ale chciałam być dobra, tak?
No, mhm. Nie słuchajcie tego, widzowie, nie było żadnych pół miliona pożyczonych. Ty mi na chleb nie chciałaś pożyczyć, człowieku, to jakieś pół miliona mówisz.
<laughs>
Sama siebie słyszysz?
Przyznam ci się, Dziejuś, ukradłam ci dwie bele i dałam swoim krowom.
Super. Szkoda, że się nie przyznasz do tego, że pieniędzy za ciebie nie pożyczałem.
Pożyczałeś.
Nie no, ty jesteś pieprznięta jakaś, od ciebie nic nie brałem, człowieku.
Ej! Nie wol policyjny ciągnik!
To po co takie głupoty w ogóle gadacie? No wytłumacz mi, po co?
Ale to mi możesz oddać, jak pożyczyłeś?
Nie, ile ci Jarek zapłacił, żebyś tak mówiła na filmach? Wytłumacz mi. Powiedz mi to.
Dobra, gdzie go postawić?
Do garażu, a gdzie? Dawaj, tu go wepchniemy.
Tutaj, na wjeździe.
Stawiaj, wepchniemy go jakoś może. Dobra. Albo ciul niech stoi tak. No, także ile Jarek ci zapłacił, żebyś ty mówiła takie głupoty?
Ty, tu lepiej, bo tu...
Powiedz mi.
No.
No ale przyznaj się, nie wiem, po co ty w ogóle, na swoim kanale sobie możesz gadać głupoty, no ale po co na moim kanale to jakieś, nie wiem, propagandę siejesz? Jakieś kłamstwa.
A może nim cofiem trochę tu. Nad tylnymi kołami.
Nie trzeba. Nie trzeba. Wytłumacz mi, po co ty takie głupoty tu gadasz?
To kobyłkę podstawię.
Dawaj. Wejdzie tam?
Ja chciałam pod koło kobyłkę.
A nie, no to wyżej nie podniosę go, no.
To chyba, żebym podniosła case'em go.
A podniesiesz go tak?
No.
Dawaj kobyłkę tutaj na to i tu. A, zobaczcie, co się dzieje. Tu w powietrzu to wisi, ja nie wiem. Zobacz. Eo, podnieść nie mogę.
Kurde, kombajn szkodzi mi.
No dobra, zostaw jak jest.
Ty. Nie, nie, nie. Od tamtej strony zajadę, ty.
Jak tam przejedziesz?
No, masz dziurę w płocie, typie.
Ty kobyłkę mi popsułaś.
Jak to?
No w powietrzu kobyłka wisi.
Co ty gadasz?
O. Oj. Rozpieprzony w drobnym aktu jest, widzowie, wszystko. Ja nie wiem, czy ten silnik się uda dzisiaj.
Dobra, a weź ten podnośnik, weź ten podnośnik.
No on jest opuszczony. Tu ja latam. Ta kobyłka teraz, ja nie wiem. Dawaj. Zobacz. Zobacz.
Ile jeszcze?
Opuść go trochę.
Ty, chyba że nie będzie, że te kobyłki niech stoją, ale my będziemy robić tak o. To ci ten case wytrzyma.
To można i tak. Dla wszystkiego ja tu podnośnik podniosę pod koło któreś.
No, no, no. I kobyłkę też tu postawię, żeby wiesz, takie zabezpieczenie było, żeby nam na łeb nie spadło jak coś. Ale case to ci wytrzyma.
Dobra. Dobra, dawaj teraz. Trzeba tak. Co do dołu silnik będziemy zdejmować? W sumie?
No nie wiem, tylko czekaj, wezmę podstawkę od razu, żeby się odjechał.
Dobra, na początku trzeba wszystko podłączać od dołu i ten.
Tak, tylko poczekaj, byśmy...
Zobaczcie, to do wyjmowania silnika, tu jest stojak do silnika. Tu jest skrzynia biegów. Olej, filtr. Dobra, bierzemy się za robotę, widzowie. Nie wiem, czy ja tu będę nagrywać cokolwiek.
To poczekaj, poustawiamy wszystko, ty.
Ja. Dawaj, to trzeba ustawić. Ten stojak do silnika niech stoi tutaj. Silnik trzeba stąd tylko zdjąć. To ja z impetem ruszę, to może pójdzie on, co?
To zaraz go zdejmiem, ty.
Czekaj, zaraz tu o.
Oj. Zobacz, nie chcę zleść.
No to poczekaj, zaraz go zdejmię, stary.
Dobra, dobra. Bierzemy się za robotę, widzowie. Trzeba rączki umyć.
Dziejuszka!
No, o, właśnie widzowie.
Skończyłam!
Już skończyliśmy składać ciągnik, ja poszedłem ręce umyć, jeszcze inne ostatnie śrubki dokręcała. Co, już? Palimy go?
Ale zobacz, on wymyty to się prezentuje, co?
No tak, dobra, czekaj, uwaga. Kurde, to jest zapowietrzone.
No! Ruro!
Czekaj, czekaj, to jest zapowietrzone. Weź może plakiem trochę psiuknij tam. Dobra, nie tyle, nie tyle, stój, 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 bo do odciny wszedł. Stój, nie psiukaj już, Janina, no.
A! <laughs> Jaki czarny dym się walą!
Dobra, ty. Chodzi. Wszystko, woda zalana w chodnicy, wszystko jest.
Chodzi. Dobra, ja na testa?
To trzeba się przejechać. Czy na pewno wszystko tutaj zrobiliśmy?
Tak.
Na pewno? Ty, co tak puka? Nie.
Ja nie słyszę nic.
Dobra, już nie ten, może mi się zdawało. Dobra, trzeba rundkę tutaj z... Ty, coś puka tutaj.
A weź, odejmij gazu, odejmij gazu.
No.
Nie, no ja nic nie słyszę.
No teraz nie, a czekaj, się będę nasłuchiwał. No jakby coś tam podpukiwało, ale...
Nie, gdzieś to może ten, no bo drzwi otwarte są, może błotnik stukają.
Tyle błotników nie ma.
Ale tylni.
Żeby to zaraz mocniej zaczęło pukać tylko. Może się rozjeździ? Nie, dobra, nie ma, ty, dobrze jest, patrzcie, udało się. Ej, coś puka, puka, ty.
No ja ci mówię, że to drzwi najpewniej, dziejuszka.
Nie, dobra, do domu zawracam.
Ja nic nie słyszę, ty jesteś przewrażliwiony.
Czy...
Wyjmowałeś miód z uszu?
Ty, no wyjmowałem, ja codziennie wyjmuję. No dobra, idzie, chodzi.
A weź zgaś.
No zgasł.
No i odpal.
No i odpalił. No i jedzie. To coś tam podpukuje coś.
Nie.
O kurde, ale teraz wali, jak teraz... Ty, zgas!
O kurde.
Czekaj, spróbuję go odpalić.
A weź. No i weź tak na początku lekkim gazu, a później wiesz, tak przygazuj, nie?
No. O kurde, ty!
O kurde.
Na środku
<laughs> Dobra, poczekaj, a weź jeszcze raz.
Co tu się... Nie, no ale... Nie odpala.
Dobra, jadę tego gościa, czekaj, ciągnik scholujemy.
O kurde. Dobra, poczekaj, chodź tu.
Ale mu nakopię mu, nie, jadę do gościa.
Ale chodź, chodź, Dziejuś, chodź, chodź, ja ci muszę coś powiedzieć, poczekaj, na razie nie idź, chodź.
Czekaj, scholeję pierw tego.
No, scholuję, scholuję.
Ale mu nakopię, ty, po gościu jest, nie? Biorę pałkę, biorę pałkę.
Ale chodź jeszcze raz spróbuję go odpalić, może coś tam źle po...
Nie, nie.
Chodź tylko...
Silnik mi zatarty sprzedał, puka coś w silniku.
Dobra, ale spróbuj tylko jeszcze raz odpalić, no proszę, no zobaczymy, może on chodzi, żeby mieć pewność, żeby mieć pewność. Żeby mieć pewność, dawaj.
No czekaj. Puka, dobra, nie.
Dobra, odpal, odpal, tylko zobaczę, czy odpali.
On nie chce odpalić.
Czy odpali, zobaczę, czy odpali, czy odpali.
On nie chce odpalić. Nie chce odpalić. Nie chce odpalić. O kurczę.
<laughs>
Ty, co to tak działa? Ty, co on taki narwany ten tur?
On taki jest, Dziejuś, z nim naprawdę trzeba ostrożnie, ale widzę, że ty jest przyzwyczajony do niego. Dziejuś, a.
Czekaj, ja to zrobimy to inaczej. Ja go tu za dupę chwycę. Ty możesz chwycić.
Chyba że ja to zrobię. Bo ja mam doświadczenie z tym jakby.
Bierz to, bierz to, bierz to, bierz go. A ja... Wsiadam, jadę do gościa, nie? Ale mu nakopię do dupy.
Nie, Dziejuś, chodź, bo ja ci coś muszę powiedzieć, wiesz? Stary, proszę.
Jadę mu do dupy nakopać. Tak to nie będzie, no ja się nie dam oszukiwać, kurde, że ja nowy silnik kupiłem człowieku.
Dziejuś,
I tu będzie ten.
proszę, zostań, coś ci tylko powiem, ja pojadę z tobą, zostań, zostań, proszę.
To dawaj tego, jedziemy razem.
Dobra, no.
Ja się nie dam tu w konia robić. Dobra, odstawię go tu.
A tylko coś ci bym chciała powiedzieć.
Siadaj, siadaj, siadaj do tego.
Abyś się nie zezłościł, bym coś ci powiedziała?
Siadaj na przyczepkę, jedziemy.
Ale byś się nie zezłościł, bym ci coś powiedziała?
Dobra, siadaj i jedziemy do gościa.
I co po drodze ci mówić?
Tak, siadaj i jedziemy.
Bo Dziejuś, ja byłam jeszcze trochę zła za to, że tych pieniędzy mi nie chcesz oddać i że udajesz, że nic o tym nie wiesz, co nie? No i po prostu jak podszedłeś do łazienki, to po prostu te śrubki, co miałam poprzykręcać, to wrzuciłam do silnika.
Nawet mnie nie denerwuj w tym momencie. Co? Co ty zrobiłaś? Co ty zrobiłaś? Stój tu. Co ty zrobiłaś?
Nie, poczekaj, ale miałeś się nie złościć.
Chodź tu, chodź tu. Chodź tu, chodź tu.
Obiecałeś, że się nie zezłościsz.
Chodź tu. Chodź tu. Dobra.
Proszę, Dziejuś, proszę.
Wysiadaj. Dobra, z buta wywalam szybę, nie?
Ale nie, posłuchaj, ale nie, nie wal, nie wal, bo to jest niebezpieczne, Dziejuś.
O, zatrzymaj się.
Bo mi szkła wpadną w oczy, ja oślepnę i uderzę.
Dobra.
I wtedy ty spadniesz z maski.
Zatrzymaj się, porozmawiamy.
Dziejuś, proszę, proszę, tylko...
Dobra, zatrzymaj się, porozmawiamy jak chłop facet z facetem.
Jak facet z facetem?
Jak facet, no zatrzymaj się po prostu.
Będziesz mnie lał.
Nie będę, obiecuję, że ci nie uderzę. Ręką ci nie uderzę.
Obiec. Kopniesz mnie.
Nie kopnę cię.
Z dyni mi dasz.
Nie dam.
To łokciem.
Zatrzymaj się. Zatrzymaj się. Stój.
No dobra.
Stój.
A!
Stój, chcę z tobą porozmawiać, no. Stój.
To z daleka, z daleka!
No dobra. No ale nie z takiego, bo nie będziesz słyszeć, ja nie będę się darł. Chodź tu.
Ja na dachu, ty na dole. Nie właź, nie właź!
Mam cię!
Nie właź!
Chodź tu. Mam cię, za fraki cię zgarnąłem. Stój tu.
A!
Chodź tu, stój tu, stój tu, stoisz.
<laughs> No kurde.
Stoisz. Co ty zrobiłaś? Co to miało znaczyć?
O! O!
Co to miało znaczyć, ty?
Ej!
Z lewej i z prawej. Co to miało być? Będziesz mi śruby do silnika sypała? Będziesz mi śruby do silnika sypała? Ty Franco jedna? Będziesz mi śruby sypała do silnika? Ty...
Gdzie? O!